Cięcie. Nie widzę zombiaka. Zamknij mordę, no Bartek! Zlituj ty się! Ja to wytnę. No to nieważne. Sorry za brata nie...
Drop it. Yeah.
Ohayo, z tej strony 212 Kazik, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z MTA. DayZ jest dzisiaj ze mną Sznurówka.
Czemu ja nie zacząłem?
Sznurówka parówka jest ze mną.
<laughs> Zamknij ryj. Nie pozwoliłeś mi nagrać.
O, kto tam jest? Tam jest Miss. Tam jest Miss, zobacz, on się chowa.
Tam się czai mis. Tam się czai mis, bo nie chciał z nami nagrywać.
On się kitra.
Najchętniej bym mu odstrzelił dupę, ale tego nie zrobię ze względów humanitarnych. Za to, że ty zacząłeś nagrywać, no to ja pilotuję helikopter.
No dobra, bo zapomniałem, jak się pilotuje helikopter.
Ej, on ma 4 fuela. Mamy karnistry?
I ja nie mam chyba. Dobra, leć. Mam tank w parce, jak chcesz.
Tak, bardzo, tak. No to wsadzimy zaraz.
Leć po...
Słuchaj, wylądujemy na najbliższej stacji paliw. Dobra?
Dobra, dobra. Leć, wiesz co, poszukajmy helikrasza przy okazji, jak będziesz leciał.
Dobra.
Tak leć poboczem.
Ale to nie teraz, nie teraz. Musimy pierwsze co zatankować. To jest priorytet teraz.
A masz kanister?
Co?
Masz kanister?
A ty?
Nie.
Nie mam.
Przydałoby się chyba...
Myślałem, że ty masz.
Nie.
<laughs> Ludziska, nie mamy karnistra.
Nie mam.
<laughs> Będziemy musieli go znaleźć na szybko.
Świetnie.
I cóż.
Ale gdzie ty lecisz?
No na stację.
A gdzie?
Tutaj na sam przód, bo nie wiem gdzie jest indziej.
No tam na tym pustyni tak trochę.
No tam na pustyni tak trochę to jest tuż przy bazie. Ja się boję, że nas tam ostrzelają.
No w sumie.
Strzelą nas jak srebro.
Trochę masz racji.
Trochę tak.
Tam masz stację.
Dobrze. Zrobimy tak. Wyląduję powiedzmy tutaj przy wjeździe, może być?
No ląduj, ląduj.
Czy będziesz się spierał?
Nie no, Jezus, żebyś nie zawadził, fuck.
Ja zrobiłem 14.
Do góry, do góry, do góry. 48%. Jezus, sznurowa.
Ja cię.
Na drodze wyląduj, lepiej będzie.
Dobra, spocznij. Niech będzie i tak.
Jezus. No.
Słuchajcie, powracam do MTA, ponieważ stwierdziłem, że wreszcie wymienię kartę graficzną, tą wygraną z Sapphire na tą starszą, ponieważ karta graficzna kłóci mi się z płytą główną, o czym chyba zresztą mówiłem. I cóż.
No, znalazłem Alispaka.
Co?
O, zombie. Hello. Dawaj,
To weź go odgoń od siebie.
Ale szukaj tych, szukaj kanistra, a nie.
Karnistra, lepiej ty pójdź, poszukaj... Nie, zróbmy tak. Jedna osoba pójdzie i się poświęci, będzie wybrańcem bogów, pójdzie szukać karnistra, a druga zostanie przy helikopterze, żeby go pilnować, bo to jest logiczne, że...
To ja już dawno poszedłem.
Co?
To ja już dawno poszedłem szukać karnistra, poświęciłem się.
O Jezus Maria! Pani zombie mnie goni. Idź mi stąd, dziwka głupia.
Robi nikt nie goni.
Mnie goni zombie.
Tym.
Ale, ale, jądro, ale, ale, jądro.
O nie, to nie karnister.
Dobrze, pójdziemy sobie w ten sposób. Skoczymy sobie.
Ale karnistry były na tym, kurde.
Dwa. Skocz tu. Czekajcie, bo przecież ja się tutaj rozbiję zaraz. Boże, co ja mówię?
Baba, Boże.
Wrócę się. Bożeż. Dobra, nieważne. Po prostu siądę sobie tutaj gdzieś z boku i będzie spoczko.
Znalazłem karnister.
No i zajebiście. O to chodziło.
Shubidubi can dance.
A czekajcie, może ja jednak... Nie, ja swój karnister wyrzucałem, ponieważ musiałem podnieść broń.
Ja dlaczego ja mam w ogóle... A, bo to jest secondary weapon. Dobra, myślałem, że Uzi i ten to jest ta jedna broń, że to są dwie różne broni. Nie? Dobra, ale ogólnie mamy helikopter 48% życia, tak więc to jest słabo. Wiesz o tym?
A masz ten? Masz zestaw naprawczy?
Nie?
Kurczę, trzeba by cię też znaleźć. Słuchaj, pierwsze co zrobimy, polecimy poszukać Helikrasza.
To polecenie... Tak. I broni.
Po znalezieniu ewentualnym lub nieznalezieniu Helikrasza udamy się do SF i pojedziemy na te doki. Tam zawsze są ten zestawy naprawcze gdziekolwiek i ten.
Jezu, ile zombie.
Jakoś przeżyjemy.
Jak postaramy się przeżyć, ale to trzeba przynajmniej trochę szybko zacząć robić, bo 20 minut odcinka tylko musi być.
O, widzę cię, Kazik. No musi być. Ewentualnie podzielimy to na dwie części. Nie wiem, jak tam u ciebie się zgadza miejsce na dysku, ale ja mam na Toshibę podłączone, więc spoczko. U mnie wszystko.
Ja mam 500 giga wolnego. Znaczy, no nie 500 giga, ale około 300. Dobra, trzymaj. Trzymaj, tankuj.
Ja akurat wszystko też.
Wyrzuciłem.
Co? Panie drogi, kochaniutki, co jest? Ty mnie powinieneś sam tankować, a nie, że ja tankuję.
Tankuj.
Ale dobra, walić.
A jak się latało helikopterem?
Włóż tam tank parca już do helikoptera.
Co?
Co? Włóż tank parca do helikoptera.
Dobra.
Jeśli będziesz tak miły.
Ej, nie... O, dobra, działa.
Jak włożysz, to powiedz, to ten.
Tank parts. Tyk. Dobra, naprawiłem.
Dobrze. To znaczy nie naprawiłeś, ale wrzuciłeś. Odsuń mnie się stąd.
No dobra, idź stąd.
Ktoś pisze na czacie, ale mi się nie chce odpowiadać, nie chcę mi się. Ja muszę tankować. Muszę tankować paliwo. No i cóż. I cóż.
Dobra, ej, jak się latało helikopterem?
Ej, Jezus Maria, zombie bez skina.
Jak się latało helikopterem?
Nie, nie, nie próbuj. Ja pilnuję.
Nie no, bo chciałem sobie polatać, bo zapomniałem. To W, W do przodu, nie, do góry.
Do góry, S w dół, strzałkami kierunek i Q i E to jest ten, skręty tak jakby.
I Q i E, tak. Mhm. Czaję, czaję.
Coś tu stylu.
Dobra, już zatankowałeś?
To nie będzie tak szybko.
Wow, ale ścinę dostałem nagle.
Zwłaszcza, że...
Wow, co jest?
Kurde, nie, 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 nie.
What? Co się dzieje?
Co się dzieje? Bartek, wynoś mi się! Idiota. Nagrywamy. Ja pierdzie.
Jakie lagi, lol.
I co się dzieje? Mnie cały czas wstaje do góry.
Mnie też.
Kopnę cię w dupę zaraz!
<laughs>
Bartek! Nie! To będzie do wycięcia.
Lol. Uważaj, zombiak za tobą. Uważaj.
Do wycięcia. Nie widzę zombiaka.
On biegnie.
Zamknij mordę, no Bartek! Zlituj ty się! Ja to wytnę.
Ale ja tego nie wytnę.
No to nieważne. Sorry za brata, niestety jest stwierdzonym naukowo idiotą. I cóż, będziemy sobie teraz tankować dalej. A przynajmniej mam nadzieję, że już jest zatankowany i będę miał ten kanister tylko na zapas. Tam Kazika biją zombiaki.
O, fuck, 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 fuck.
Co tu się ładuje cały czas? No ja pierdzielę, mis, co się dzieje?
No mis ukrywa bazy jakieś.
Gówno mnie to obchodzi, niech przestanie.
Oj.
Dobra, tank jest full. Ej, przecież nie możemy wsiąść do helikoptera, bo nas może wywalić.
Myślę,
Albo dobra, wsiadaj.
no. Ty.
Ryzyk fizyk. Najwyżej będziemy oskarżali na nagraniu misa.
Dobra, leć, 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 szybciej.
Tak jest.
Wow.
Nie, nie, nie. Okej.
Czekaj.
I cóż. Będziemy sobie krążyć po okolicy w poszukiwaniu itemków. Dobra, spróbujemy znaleźć teraz może patriota, co?
Nie, przestań, jak mamy helikopter, to jest dobrze. Leć, wiesz gdzie?
Tutaj co jest? Co tu do cholery jest?
Baza. Taka pseudobaza. Juuu.
Ale po co komu baza?
No my też będziemy.
Ja nie rozumiem baz na tym serwerze. Przecież jest taka baza, ona ma odsłonięty dach. Każdy, kto będzie tylko chciał, przyleci sobie, jak nie będzie nikogo z bazy, ukradnie pojazdów ile wlezie.
Ty, ale pamiętasz mój plan bazy? Pamiętasz mój plan bazy?
Tak, pamiętam, ale...
No, do naszej się nikt nie dostanie.
No tak, ale to jest zupełnie inna rzecz, a nie takie, wiesz.
Ej, mis nas podsłuchuje.
No co z tego?
Mis nas podsłuchuje, o ty, o ty. To kiedy będzie baza, mis?
Jest dobry. No mi spisaj na czacie.
Pisaj, pisaj na czacie.
No pisaj, słuchamy cię.
Pisałem.
No.
Shubidubi can dance.
Nie wa.
A kiedy byś chciał? No nie wiem, jak najszybciej tam, wiesz, nasz projekt, to co ci proponowałem, nie? Rozumiesz? Taki te.
Ale to mi sprojektuje te bazy sam, czy on tylko bierze projekty?
Nie no, projektuję.
Bo na przykład było na takim serwerze, że potrzebowałeś mieć projekt bazy, sam zrobić i dopiero potem miałeś.
O!
Zobaczmy tutaj, bo tego nie było nigdy.
Tego nie było i pewnie coś tu jest.
Pewnie czegoś nie ma.
Uważaj, żebyś nie walnął nic, bo to się mogą doładowywać powoli te rzeczy. Tam mogło coś być w tych domu i tam było.
Nic nie będzie, chyba że Mis ustawił tutaj spawny, ale nie sądzę.
A.
No, na razie tam nic nie ma, ale będą itemy. No okej, tak jak widzimy, teraz gramy na nowym serwerze, który początkowo powstał, potem upadł, a potem zmartwychwstał, ponieważ były problemy z hostingiem.
Tak. Tak.
No a teraz wszystko jest spoczko, więc sądzę, że
Jest okidoki.
jak nie upadł, jak był, no dobra, był nieczynny. Poza tym nie słuchajcie, nie czytajcie, co tutaj Mis pisze na czacie, bo on się nie liczy.
Tak. Ogólnie do naszej bazy, co, bo drodzy widzowie nie wiecie, to chodzi o to, że nasza...
O, co to jest do cholery?
No i strzela, strzela, uciekaj, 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 uciekaj! Strzela, uciekaj! <laughs> Mi zabij ich.
Dziękujemy. Dobra,
O, proszę, zobacz jakiego mamy dzielnego administratora, co zrobił.
tak. Cicho.
Cicho, cicho.
Cicho, bo to jest nie fair. Ja się nie prosiłem wcale o naprawę, a on nas naprawia.
Dobra, cicho.
No nieważne. Nie skomentuję.
No nieważne, to jego wybór, to my nie prosiliśmy.
Przejedźmy się nad bazą, czy nie?
Wiesz co, nie mamy za bardzo broni, żeby lecieć nad bazę.
Ale nie lecieć na bazę, przelecieć się nad bazą. To jest różnica.
No możesz przelecieć, tam.
Zerknij, co tam się dzieje i kto jest, kogo nie ma.
Widziałem łódkę tam.
Takie sprawy. Jest 15 osób na serwerze, tak więc na pewno kogoś znajdziemy tutaj.
Tak więc mamy 12 przeciwko nam.
Jak widzicie, zostały wygrane budynki, aby można było się przeczaić na danych graczy. I żeby sobie właśnie tutaj fajnie zrobić.
Chyba nikogo tam nie ma.
Ogółem strasznie ta baza teraz wygląda, tak bardziej masywniej.
Fajnie, no.
No, taka widać, że to nie jest jakaś tam pipidówka na środku pustyni, tylko to jest normalnie plac. Tutaj się dzieją bitwy. Zresztą tutaj zostały dodane budynki naokoło, żeby się kampić, tak więc cóż, snajperzy będą mieli raj tutaj dla siebie po jakimś czasie przynajmniej.
Dobra, wiesz gdzie leć? Leć poszukać helikrasza.
To jest dobry plan. To jest dobry plan i jakby... O, shit, o shit, o shit, o shit. Sprawdzamy, o której zginął?
No, pokaż, to ja się zdesantuję, poczekaj. Którym się desantowało? J chyba, nie?
B, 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 B.
Tak?
J to menu.
Nie, B, B, B. Dobra, desant, uwaga! Dum, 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 helikopter w ogniu. Dum, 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 dum.
Jak to jest zombiak?
Żebyśmy mieli. Co?
O, Winchester ma. To se bierę.
Ale weź tak zjedź. Wiesz, jak się sprawdza godzinę, o której zginął?
Nie.
Ja pierdolę. To po co ty się pchałeś tam na desk?
Check body. Dobra, i co mam kliknąć? Check body? Oj, strzeliłem.
Z królem w dół.
Czym? No scrollem w dół.
Tak jakbyś chciał go naprawić.
No dobra, ale co kliknąć, jak już mam to nastawione?
Tak jak, wiesz, jak się naprawia?
Ale jak to jest zombiak, gościu?
Tak, ale tak jakbyś chciał naprawić pojazd, robisz tak samo, z królem w dół i klikasz kółko myszy.
Aha, kółko myszy, okej.
Więc się ze mną nie kłóć. Bo troszkę tutaj grałem już.
O 13:04 zginął.
13:04, którą teraz mamy, nawet nie wiem.
13:05.
O cholera jasna, to spieprzamy. Spieprzamy, bo nie wiadomo, kto to czego chciał.
Cholercia. Biegnę. Szubidubi.
Kto go zabił?
Szubidubi, leć, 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 szubidubi.
Czy nie wiadomo, kto go zabił?
Co nieco?
Chyba nie, czy nie?
Nie.
Tak jak myślałem.
Dobra, leć poszukać Helikrasza, bo to będzie długi odcinek, a my nie chcemy długiego odcinka.
Ja słyszę. No to Bożeż, u mnie nie będzie tak długi, bo ja sobie przytnę, bo no, miałem wjazd na pokój.
O, statek.
Jezus Maria, statek jest nawet.
<laughs>
Bardzo klimatycznie teraz naprawdę serwer wygląda, tak więc zapraszam was bardzo serdecznie tutaj do pogrania sobie.
Bardzo, bardzo. I my sobie tu gramy bardzo.
Widzicie, zostały wgrane nawet drzewa. Ja teraz po zmianie grafiki będę grał więcej, aczkolwiek mi się Beliet domaga, żebym ja mu wysłał moją starą grafikę, bo jemu się spieprzyła jego obecna. Prędzej mu wyślę już tego Sapphire'a, ponieważ ja nie mam jeszcze póki co płyty głównej zakupionej, a w związku z płytą główną no to przydałoby się jeszcze RAMu nowszego zakupić, DDR3 tam 8 GB powiedzmy. Zresztą trzeba przemontować wszystko, tam zasilacz trzeba podpiąć pod to wszystko.
Ej, Sznóruwa, powiedzieć ci coś?
Najprawdopodobniej...
Powiedzieć ci coś?
No mów.
Za dużo gadasz. Że cały czas ty gadasz o swojej karcie graficznej.
No ale to dobrze.
A może widzów to w ogóle nie interesuje twoja karta graficzna.
A może jednak interesuje. Ja mówię, dlaczego filmików nie było, a nie.
Ale może... No to co, no ale widzisz, ale teraz jest i wystarczy.
Dlaczego filmików może nie być? No ale dobrze, już. O Jezus Maria, ktoś tam jedzie.
Motor! Ale on był...
Ale tam dwóch typów biega, stary. Jeden jest na Sanchezie, drugi za nimi biegnie.
Dawaj, dawaj, dawaj ich! Dawaj, ja się połowię w mordercę. Dawaj ich!
Dobra. Dobra, Andrzej, desantujesz się.
Andrzej, enjoy.
Desantuj się.
A widzę go, widzę go. Ale oni jadą, jadą.
Desantuj. No właśnie. I chyba chcą nas zabić.
Nie no, co ty.
Nie, przepraszam.
Haha.
Myślałem, że celuje. Tamten celuje! O Jezus Maria!
O Jezus Mariusz.
Jezus Mariu.
Dobra, leć za nimi. Leć za frajerami. Tylko żeby się nie rozbił. Do góry. Kto lata hel?
Że ja się nie rozbiję?
Trzymaj mi piwo. Tutaj, czekaj, ja zahaczę o Helikrasza, czy jest. Bo Helikrasza mieliśmy szukać, a nie ludzi.
No.
Zabijania. Dobrze, tutaj Helikrasza nie ma. I są zarąbiste wieżyczki w niektórych miejscach na mapie porozstawiane. Bardzo fajnie to wygląda.
Na wieżyczce nic nie ma. Dobra, never mind.
No ja wiem, ale fajnie jest. Tak, tak.
Ile my już nagrywamy?
Nie wiem, nie liczę czasu. Szczęśliwi czasu nie liczą, tak? Tak.
No tak, tak, ale no... Wiesz.
Ja mogę nagrywać nawet godzinę, bo dawno nie nagrywałem MTA DayZ. Tak więc cóż. Nadrobię to jakoś.
Nie no, wszystko fajnie, nie? Ale...
Teraz polecimy do SF zgodnie z zapowiedzią tam poszukać itemów. W sumie. Jakbym tutaj ewentualnie sobie pociągnął nosem czy coś, to wybaczcie, ale niestety jestem jeszcze lekko przeziębiony. Przeziębienie mi nie minęło. No tutaj widzicie, drzewa zostały postawione. Ogółem drzew zostało dużo nawalonych w wielu miejscach i wygląda to naprawdę klimatycznie.
Żeby było trudniej.
Żeby było trudniej, a zarazem fajniej to wyglądało, nie? Bo w DayZ na przykład masz tam od nasrania drzew. Są całe lasy.
Ej, dobra, chyba ląduj na statku i się żegnamy, bo to już długo, no chociaż no nie damy rady po prostu. Proszę.
Nie, to nie jest jeszcze 20 minut, spokojnie.
Tak mi się wydaje, myślę.
No moje oko jest 15 albo nawet i 13. Jeszcze tak 7 minutek pociągniemy, spokojnie. Nie śpieszy mi się nigdzie.
No dobra, dobra.
Zalecimy sobie jeszcze powiedzmy tutaj do SF i sobie zobaczymy za itemkami powiedzmy.
No.
Tutaj ogółem został też statek zmieniony troszkę i ogółem teren pod statkiem. Jak widzicie, zostało tutaj nasranych różnych przyczep, naczep i innych tego typu rzeczy. Te beczułki chyba też nie były tutaj w tym miejscu.
Dobra, nic tu nie ma, leć ten.
No ale ja tutaj krążę, wiesz.
O, tam jest hangar i w hangarze.
To jest hangar i tutaj się spawnuje bodajże Patriot.
Nic nie ma.
Znaczy nie bodajże, bo jestem tego przekonany, tylko że akurat teraz po prostu go nie ma. Tutaj też nic nie ma na statku. Chociaż na statku leżą jakieś itemki. Chcesz to sprawdzić?
Nie, bo to jest jakieś małe coś. To nie jest broń. A tam PDW leży.
To jest PDW. No właśnie.
No, ale to ja mam PDW, to tylko ty możesz sobie wziąć.
Ale ja nie mam PDW.
No to bier.
No to bierem. O Jezus Maria.
Jezus.
Cicho, cicho.
Miss, nadal nas podsłuchujesz?
Nie, nie naprawiaj. O, znalazłem toolboxa, bardzo fajnie.
Nie, nie podsłuchujesz nas?
Toolbox.
O, dobra, super.
Toolbox. Mam toolboxa, tak więc spokojnie. Tutaj już jest wszystko ogarnięte. Full gas kanister. Weźmiesz kanister dla mnie?
Tak, tak, tak. Gdzie on jest?
Czekaj, masz tutaj go.
Gdzie?
Weź go tutaj, bo ja nie mam po prostu miejsca na ten, na magazynek do
Dobra, brałem. O, zombiał.
PDW.
Spokojnie, ogarnij. Dobrze, mamy PDW, tak więc jestem lekko podkokszony. W sumie zacząłem grać z powrotem na serwerze wczoraj pod wieczór, taki późny wieczór.
Ze mną.
Tak, z nim, ponieważ przekonało mnie, żeby wreszcie wymienić sobie tą kartę graficzną, bo niestety...
Dobra, czekaj, nie, poczekaj, nie startuj, ja sobie usiądę na tym.
Siadaj.
Ale wiesz co, mógłbyś wyłączyć przynajmniej ten.
Po co?
Dobra, poczekaj jeszcze.
Już?
Nie, bo ja muszę dobrze usiąść, tak żebym widział. Dobra, leć. Widzę wszystko teraz.
No dobrze.
Teraz możemy...
I teraz sobie polecimy jeszcze na szybko do hangarów i będzie koniec odcinka, ponieważ nie chcę tutaj Kazika męczyć, bo on nie lubi swoich widzów i nie lubi im dużo dawać filmików.
O. Nie, no ja lubię swoich widzów, ale no nie lubię tak długo renderować filmu.
No ale ty masz kompa za dużo pieniążków, to tam wiesz.
Za pieniążków z YouTube.
Możesz sobie...
YouTube partner.
Samoloty zostały dodane. Zostało dodane lądowisko.
Nie, nie dodały samolotu.
Ogółem tutaj
Co ty gadasz? Przecież nie ma samolotów.
samoloty, modele w sensie mi chodziło, bo tutaj stały.
No. O, hej. Lądowisko dla helikoptera.
No, było przed chwilą.
Oj. Nope. Nope.
7, 7, 7, 7!
Sznóruwa. Ile mam procent?
Żyje, żyje, żyje. Żyje?
Ile mam procent?
Żyje. 57, aczkolwiek ja mam toolboxa, więc możemy sobie pozwolić na odrobinę luksusu.
Zombieły tu są.
<laughs> Nasrać na nie. Dobrze.
Nic nie ma.
Nie ma nic niestety, ponieważ zostało wszystko wyczyszczone przez naszych tutaj kolegów graczy, tak więc wylądujemy sobie na jednym z budyneczków i po prostu się z wami pożegnamy. Tutaj został hangar dodany. Tutaj został ten budynek dodany i ten budynek dodany, tak więc wylądujemy sobie na tym większym.
Na tym fajniejszym wylądujemy. Dobra, ląduj. Dobra, jest okej.
Dobrze.
Ciup. Dobra, wychodź, wychodź.
Wysiadamy.
Tudum, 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 tudum.
No. No.
Różowa partera. <laughs> Różowa partera.
Partera.
Partela.
Za dużo YouTube'ów. Partnera pewnie chciałeś powiedzieć.
Różowa tak, partera. Partnera.
Różowa partnera. Dobrze. Tak więc cóż, to jest koniec kolejnego odcinka z MTA DayZ.
Co, kończymy?
Mam nadzieję, że wam się podobało, tak więc zapraszam was do komentowania, oceniania i ewentualnego subskrybowania naszych kanałów.
Tak. Tak, i chcieli...
Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.
No gdzie jeszcze?
Cześć. I co jest?
Słuchaj mnie. Słuchaj mnie, a nie.
No, słuchaj.
Chcieli pozdrowić Misa za to, że udostępnia nam serwer. I ogólnie, nie?
No.
Zaraz tu się pewnie przyliżę nam na tym. Na czacie.
Na czacie. Na czacie.
Zaraz się pewnie przyliżę, lizu, lizu.
No.
Ale ogólnie chcieliśmy podziękować i no i ogólnie za serwer, nie?
<laughs>
Tak więc dzięki wszystkim za oglądanie.
No.
Moja kolej. Dzięki wszystkim.
Czekajcie, chciałem wam teraz jeszcze... Patrz, jak się podlizał, Spox napisał. I chciałem wam jeszcze przypomnieć, żebyście dawali łapki w górę.
Łapki w górę, łapki w górę, łapki w górę. I klękamy, i klękamy. Patrz, gleba! Oj.
O Jezus, włączyłem muzykę.
Ważne. No.
Jaka muza fajna. Dobra, never mind.
Przyżegnaj się i idziemy.
Dobra, never mind. To w takim razie łapkujcie film, trzymajcie się, do zobaczenia na serwerze, trzymajcie się, cześć!
<laughs> Cześć.